Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania. <clears throat> Dziś horoskop dla wszystkich spod znaku byka na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Będzie karta wizji, będą ostrzeżenia i rady kartami Lenormand, będzie anioł, no i wróżba kartami Tarota. Także zachęcam do oglądania. Przypominam Wam, że możecie też zadawać pytania po piętnaście złotych na filmik publiczny. E, no, ja zbieram te pytania, nagrywam, potem dostajecie link z filmem i sobie oglądacie, szukacie swojego pytania, e, w takim filmie. Jak Wam się spieszy, to możecie szybciej zadać pytanie za trzydzieści złotych, ale to jest odpowiedź pisemna, mailowo lub es em esowo. Wszyscy muszą wysyłać potwierdzenia przelewów. E, poza tym co jeszcze? Pamiętajcie również, że wróżę albo trzydzieści minut, albo pięćdziesiąt minut możecie się umówić przez telefon, e, lub przez różne aplikacje. Poza tym, e, co jeszcze? E, robię rytuały świec w nów i w pełni księżyca. Rytuały świec są na przyciągnięcie do nas dobrych spraw, takich jak zdrowie, miłość, pieniądze, sprzedaż, kupno czegoś, zdanie egzaminów. E, różne takie sprawy bez szkody dla nikogo, na odcięcie się od złych energii ludzi i sytuacji. Także kochani, jak macie jakiś problem, to proszę bardzo. Można sprawdzić, jak to działa. To jest biała magia, nikomu nie szkodzi. Ruszamy swoją energię do przodu. E, jak macie większe problemy, no to oczywiście jest oczyszczenie energetyczno-fizyczno-duchowe. Bardzo fajna sprawa, indywidualna. Y, oczyszczam zaocznie, ale wszystko nagrywam w prywatnym filmie, że możecie sobie zobaczyć. I czakry Wam oczyszczam, i aurę, i sprawdzam wszystko, i mówię, co macie, klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepy, blokady. To wszystko trzeba pousuwać, oczyścić, wzmocnić Was, żeby było lepiej. Możecie też zamawiać dla kogoś bliskiego, dla oczywiście, e, dla dzieci na przykład, dla rodziców, no różnie to jest, dla przyjaciela, przyjaciółki. Także kochani, bardzo fajna sprawa. Mm, robię to już dosyć dawno, e, ludziom to pomaga, także zachęcam. E, poza tym co jeszcze? Mm, nagrywam też horoskopy już na dwa tysiące dwudziesty piąty, też możecie sobie albo z kart Tarota, albo z kart Lenormand zamówić, e, taki horoskop e, indywidualny. <clears throat> No i co? Jak chcecie, to zawsze możecie wejść na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l i zobaczyć, co ja robię. A ja zaczynam. Energia roku dla byków. Zobaczmy.
Energia roku. <clears throat> No, będziecie musieli podejmować różne trudne decyzje. Dwójka, dwójka monet to jest bardzo fajna energia, bo coś się dzieje, bo nie jest nudno, prawda? Bo byk tutaj też rozwija się, możliwe, że finansowo też podwójność, podwójność finansów, podwójność pracy może być, tak? Podwójność nauki. Także tutaj powiem Wam, bardzo pozytywna, silna energia. Życie pełnią życia, można powiedzieć. To są zmiany i wahania fortuny. Niby, niby zmiany, ale dalej panuje harmonia. Także kochani, czas ożywienia, potrzeba działania i to jest najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym piątym. To znaczy najważniejsza energia, bo teraz co będzie najważniejsze dla Was? Zobaczmy, co będzie najważniejsze dla byka. O, i znowu patrzcie, <laughs> dwójka, dwójka monet. No i znowu te podejmowanie decyzji. To, czy y, kończymy z czymś, czy zaczynamy, tak? To też może być jakaś zmiana pracy, zmiana kierunku nauki, prawda? Zmiana partnera. No tutaj dużo się będzie działo, ale widać, że będziecie kierować się i emocjami, i rozumem. Także to nie jest też tak y, źle. Rozwój właśnie i nauka. Zobaczmy. Rozwój i nauka dla byka na dwa tysiące dwudziesty. O, i znowu te karty, no co to jest? No jest ten właśnie ta nauka, rozwój, ale u Was po prostu coś Was zniechęci, a co innego Was zachęci. No wiecie, to jest też tak jakby rozwijamy się na przykład duchowo, a w jakimś kierunku, a coś innego nas interesuje, też z podobnej, z, z podobnym e, temacie, ale, ale coś innego. E, I tu rzeczywiście ten rozwój mm, widać, że byście chcieli zmienić znowu, e, coś odciąć, coś zacząć. E, Będziecie się kierować emocjami, e, nie będziecie się poddawać, także mm, uczcie się, rozwijajcie, idźcie do przodu. Życie zawodowe, praca. Życie zawodowe i praca.
Co do życia zawodowego, powiem tak, są tu pewnego rodzaju ograniczenia, które właśnie będziecie chcieli pokonać. Możliwe, że też w waszej firmie, tak, coś nie szło tak, no będziecie chcieli jednak podjąć jakieś decyzje z tym związane, czy zamknąć tą firmę, czy prowadzić dalej, czy jakieś nowe projekty wziąć. Tutaj też, jeśli pracujecie u kogoś, to również też będziecie czuć takie ograniczenia, ale będzie dobra współpraca, no bo jest dogadanie, współpraca. Możliwe, że będziecie musieli porozmawiać z szefem, szefową na temat właśnie swojej pracy, co dalej z tym, bo będziecie chcieli czuć się doceniani, a tu tak troszeczkę wiecie jak to jest, nie do końca może będziecie czuć się wspaniale, ale będzie w jakiś sposób progres, porozmawianie, właśnie rozwój emocjonalny bardziej, prawda, że jest dobra współpraca, no ktoś się po prostu um, może Was docenia, a może tego nie mówi. <laughs> Sprawy finansowe, no właśnie, jak sprawy finansowe u byka, zobaczmy. No sprawy finansowe bardzo dobrze, właśnie może być, że dostaniecie podwyżkę, wasza firma też może się zacząć rozwijać, większe wpływy, tak. Również widać tutaj jakieś inwestycje, możliwe, że niektóre byki będą myślały o jakiejś inwestycji też na przyszłość. Jest tu dosyć pozytywnie, możecie dostać jakieś dodatkowe pieniądze, prawda, bo tutaj widać też czy dotacje, prawda, czy, czy po prostu, no nie, jakiś byk może sobie rentę, emeryturę załatwiać, takie rzeczy, które też robią jakieś wpływy z zewnątrz. Sprawy urzędowo-sądowe. Sprawy urzędowo-sądowe. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie tak, czy nie tak. No dosyć pozytywnie tutaj, nawet gdybyście mieli jakąś sprawę urzędową, dosyć dobrze się dla Was to zakończy. Pewne takie tajemnicze sprawy koło Was, mam nadzieję, że to nie jakieś donosy, ale uważajcie na kogoś, kto tam się kręci, obserwuje, jak, jakby obserwował Waszą firmę czy cokolwiek, no to obserwujcie taką osobę. W każdym bądź razie jest tu dobrze, myślę, że nic Wam nie grozi mm, strasznego. A życie, zobaczmy, uczuciowo-miłosne. Życie uczuciowo-miłosne. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam szczekający cały czas pies. Słuchajcie, czekałam chyba z piętnaście minut, aż przestanie szczekać, ale on szczeka po prostu. Pewnie go zamknęli w domu i szczeka, biedny. Także mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza, chociaż mi przeszkadza, bo nie mogę się tak skupić do końca, a on cały czas ujada. Także mm, życie uczuciowo-miłosne. Tutaj powiem tak. <clears throat> No, byk będzie taki bardzo poważny, wręcz możliwe, że będziecie próbować, tu bardziej kobiety takie poważne, bo pan byk bardziej tutaj, bardziej rozrzutny co do kobiet, prawda? Emocjonalnie bardzo będziecie tutaj e, ostre jako kobiety, <laughs> a mężczyźni może zbyt właśnie dobrzy, za bardzo rozrzutni. W każdym bądź razie będziecie kierować wy swoim życiem, wy kierujecie emocjami, wy kierujecie spotkaniami, wy kierujecie w swoim związku. E, także tutaj rzeczywiście bardzo, bardzo widać emocjonalnie będziecie mocne. Widać, że po prostu będziecie sobie radzić. Ja jeszcze będę robić taki horoskop miłosny dla singli, par i par długoletnich. Także w przyszłości szukajcie go na moim kanale, takiego filmu, jak Was interesuje miłość. Życie rodzinne. Znowu jakieś tajemnice, słuchajcie. Może te sprawy urzędowo-sądowe no wcześniej mogły wychodzić z, właśnie ze spraw rodzinnych, tak? No nieraz się dowiadujemy, że na przykład należy nam się jakiś spadek po babci, a nikt nam nie powiedział. <laughs> No tak to nieraz jest. Ale ogólnie życie rodzinne bardzo takie ustabilizowane. No nie zabraknie jakichś smutków, bo też jest trochę tak smutnawo koło starszej kobiety. Może to być mama, babcia, prawda? E, jakaś choroba czy coś się może przytrafić e, i też takie zmartwienie trochę emocjonalne, takie e, załamanie lekkie, ale z drugiej strony jest karta gwiazdy, czyli nie martwcie się, wszystko będzie dobrze, jakoś to się poukłada, te życie rodzinne, tak? Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka dla byka. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dosyć dobrze to wygląda. No macie trochę wampira energetycznego przy czakrze korony, czyli tutaj bardziej jakiś mężczyzna przytłaczający. Może będziecie o nim często myśleć, prawda? Będzie was przytłaczał. To może być wasz były partner, może być była partnerka, może być szef, prawda? Szefowa. E, takie przytłaczające myśli, przez to was może boleć głowa. Ogólnie też będzie bolała was noga. Z nogami trochę macie tu problemy i układ moczowo-nerkowy lekko też w zaburzeniu, ale tak poza tym okej. No i zobaczmy rada. No i kartami Lenormand zobaczymy sobie teraz ym, rady dla byka na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Rada.
Również jest to szczęśliwy rok dla byka, prawda? Może też szczęście jest krótkotrwałe, no ale w każdym bądź razie przynosi Wam dużo optymizmu i też sukcesów, prawda? Uczcie się, piszcie jakieś swoją książkę, nie wiem, historię, coś twórzcie, bo to jest dobry rok, żeby wybić się właśnie tutaj w tym sensie. I ta właśnie te szczęście, szczęście jest właśnie ukryte, no u Was dwa razy arcykapłanka była, tajemnica. Szczęście jest ukryte w Was. Możliwe, że macie talent do odkrycia i ten rok może Wam przynieść właśnie odkrywanie takiego swojego talentu. Ostrzeżenia. No i zobaczymy ostrzeżenia dla byka na dwa tysiące dwudziesty piąty. Ostrzeżenia. <clears throat> Tutaj tak, jest, jest tutaj, kochani, taki mały problem związany z utratą stabilizacji. Na chwilę, na chwilę musi-, możecie stracić grunt pod nogami. Wtedy wybierzcie się w daleką podróż, na wakacje, nie wiem, na długi weekend jakiś, odpocznijcie, jakby odetnijcie się od pewnych spraw, bo nastąpi taki u Was jeden moment, że rzeczywiście tak będziecie się czuć, jakby podciął Wam ktoś skrzydła, nogi, jak to się mówi, i po prostu upadacie, ale to jest tylko na chwilę. Tak jak mówię, mm, uważajcie po prostu, żeby nie wpaść w, w jakieś takie problemy emocjonalne. To będzie chwilowe, ale się da pokonać. Dobrze, teraz zobaczmy sobie kartę wizji Ciro Marchetti, karta wizji dla byka. I tu mamy, proszę bardzo, ukryty klucz. Słuchajcie, co to za tajemnica wyjdzie na jaw? Co to wyjdzie na jaw w tym roku za tajemnica? Ale wyjdzie. Jeśli macie wy swoją tajemnicę, to ukrywajcie, bo poufność i dyskrecja. Hmm. Chcesz zdobyć jakieś informacje, ale pamiętaj, że ważna jest dyskrecja, żeby nie zaszkodzić innym albo sobie. Tajemnica może zostać wyjaśniona.
Widzicie? Jednak tajemnica. Tajemniczy, fajny rok <laughs> dla byków. No ja, ja mówię Wam, że to jest coś właśnie u Was wspaniałego właściwie, bo coś się będzie działo. Ale zobaczmy, jaki anioł Wam pomoże w tych wszystkich przejściach w dwa tysiące dwudziestym piątym. Anioł stróż służby. Ofiarowuję najlepsze zdolności i dobrą wolę, ulepszając swoje miejsce we wszechświecie. No właśnie. Może warto po prostu komuś pomóc, tak? A nawet się poświęcić trochę właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym dla kogoś innego, może dla kogoś, kogo się kocha, albo po prostu kogo się lubi. No i co, kochani, to będzie wszystko. Także ja Wam życzę wspaniałego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, pieniędzy i niech magia będzie z Wami, kochani. I po prostu rozwijamy się, uczymy się, idziemy do przodu i się uśmiechamy, tak? Niczego się nie boimy. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia. Pa, pa!